Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pracowni Wizerunku. Na początku chciałabym bardzo serdecznie podziękować za ogromne zainteresowanie widzów tematyką obuwia biznesowego. I wychodząc naprzeciw Państwa potrzebom, pogłębimy dzisiaj wątek stabilnego fundamentu, jakim jest obuwie. Naszym gościem jest ponownie Kamil Prandecki, ekspert do spraw marketingu z dwudziestopięcioletnim doświadczeniem, ale też współtwórca podcastu Facet w Lustrze. Kamil, bardzo miło Cię gościć.
Dziękuję bardzo za ponowne zaproszenie. Jest mi niezmiernie miło być tutaj z wami ponownie.
Jest nam również bardzo miło. W poprzednim odcinku mówiliśmy o tym, że osoby noszące formalne obuwie postrzegane są często jako bardziej kompetentne, profesjonalne, ale też wpływowe, godne zaufania i pewne siebie. Dlaczego zatem rezygnujemy z formalnego obuwia, na, na przykład na rzecz sneakersów w stroju biznesowym? Ano z powodu, z powodu wygody i komfortu. Natomiast na wygodę i komfort wpływają dwa podstawowe czynniki. To jest giętkość podeszwy i uszycie buta całego ze skóry. Ja oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie odwiedziła kilku sklepów i nie sprawdziła tego organoleptycznie. I wiecie co? Oglądałam wiele sneakersów, które miały twarde podeszwy i były uszyte ze sztucznych materiałów. Natomiast też widziałam wiele pięknych butów uszytych z pięknej, miękkiej skóry, z miękkimi podeszwami. Żeby nie być gołosłowną, przyniosłam nawet dzisiaj tutaj taki but, żeby pokazać widzom, czym jest właśnie taka giętka podeszwa skórzanego, pięknego, męskiego mokasyna. Agnieszka, Kamil, co wy na to?
Natalia, wszystko zależy od tego, jaki biznes prowadzimy, ponieważ jeżeli jesteśmy kurierem, no to ciężko byłoby nam sobie wyobrazić kuriera w formalnych butach, choć oczywiście świat pewnie byłby piękniejszy i bardziej estetyczny.
To prawda.
A jeżeli zajmujemy menadżerskie stanowisko i mamy spotkania biznesowe, no to definitywnie formalne obuwie jak najbardziej jest na miejscu.
Całkowicie zgadzam się z tym, co powiedziała Agnieszka. Nic dodać, nic ująć, choć świat by był, tak jak mówisz, o wiele piękniejszy, gdyby również i kurierów było stać, czy też mogli sobie pozwolić na zakup dobrej jakości obuwia, lepszego niż tylko Adidasy, o których też, bo chciałem tylko powiedzieć jedną rzecz, nie mówi się, że tak naprawdę Adidasy na plastikowej podeszwie, ich żywotność to jest tak naprawdę od pół roku do roku i po tym czasie te właściwości związane z amortyzacją podeszwy po prostu się dezawaluują i no, te buty stają się no, szkodliwe dla kolan i dla stóp. To...
Kamil, jeżeli ktoś jest na początku swojej drogi i miałby wybrać dwie, trzy pary butów, to jakie buty to powinny być?
Mhm. Mhm. Ja powiem, jeśli dwie, trzy pary, powiem o dwóch parach, które uważam, że powinien wybrać. Nie wchodząc w szczegóły, powiem, jakie to są modele.
Wspaniale.
To powinien być przede wszystkim model typu derby.
Do sprawdzenia w internecie, zachęcam naszych e, słuchaczy. I model typu Oxford. Model typu Derby to jest rodzaj obuwia o mniejszym stopniu formalności. Tutaj gorąco bym zachęcał do kolorów ciemnobrązowego na przykład, czy odcieni ciemnego brązu. Jeśli chodzi o buty typu Oxford, koniecznie kolor czarny na pewno się przydadzą wcześniej czy później.
No, za oknami już, już jest lato tak naprawdę i chciałam cię zapytać, jakie buty powinniśmy, znaczy będą najlepsze dla mężczyzny latem, który pracuje w mieście, ma spotkania, ale też chce wyglądać elegancko.
Na szczęście mamy szeroki wybór już w tej chwili obuwia letniego, więc wymienię ponownie takie modele, które można sobie sprawdzić i dopasować do siebie. Przy czym zaznaczę jedną rzecz, bo niestety jeszcze w Polsce czasem się zdarza, że mężczyźni noszą obuwie o ciut podwiniętym do góry zakończeniu albo o ściętym nosku. To tylko dodam, panowie, zawsze, zawsze, ale to zawsze wybieramy obuwie o zaokrąglonych wyraźnie noskach. I teraz jeśli chodzi o letnie modele, też wymienię ich nazwy, tak żeby można było sobie zobaczyć i znaleźć to, co pasuje. To byłyby wszelkiego rodzaju loafersy, mokasyny i tutaj też polecam buty, które wiem, że też e, bardzo lubicie. To jest boat shoesy, czyli tak zwane żeglarki, tak?
Tak.
Dokładnie mówiąc po polsku.
Żeglarki.
I dorzucił być może dla bardziej odważnych panów e, monki. Czyli mamy ponownie loafersy, e, mokasyny, boat shoesy, czyli żeglarki i monki.
Zamszowe czy skórzane?
Oj, to już jest kwestia preferencji indywidualnych. Skór, skór, but, but z litej skóry zawsze ma wyższy stopień formalności od buta wykonanego z zamszu. No przy czym zamsz ma ten taki, no nie ukrywajmy się, no piękny urok takiej delikatności kojarzącej się z Włochami, z tą taką swobodą e, przemieszczania się. E, Coś w tym jest.
Czy mokasyny ze skarpetką, czy na gołą stopę?
Bardzo się cieszę, że o to pytasz, ponieważ modne się stało ostatnimi czasy noszenie butów w mniej formalnych stylizacjach bez skarpet, więc zawsze, zawsze ze skarpetą, nawet jeśli ta skarpeta nie jest widoczna. To znaczy zakładajmy stopki takiej wysokości, mhm. najlepiej wykonane w stu procentach z bawełny albo z wełny, to też do sprawdzenia. Panowie, tak, latem bardzo gorąco polecamy wełnę. E,
Tak, są takie wełny chłodzące w ogóle i też w, w stroju i, i właśnie w skarpetkach, tak.
Dokładnie tutaj dodajmy takie, te, powiedzmy, że wełna ma dużo lepsze właściwości higroskopijne niż bawełna, innymi słowy dużo lepiej odparowuje wilgoć, więc zawsze skarpetki, nawet jeśli są niewidoczne.
Mhm. Fantastycznie, dobrze. A jakie kolory w takim razie powinny się znaleźć w szafie każdego mężczyzny? Tak, żeby mogły się, y, faktycznie były dostosowane do różnych formalnych okazji i nieformalnych.
Więc jeśli mężczyzna już ma w szafie mm, Oxfordy w kolorze czarnym, o których wspomnieliśmy wcześniej, i ma derby, buty, model derby w kolorze jasnobrązowym, w zasadzie można powiedzieć, że ma buty na każdą okazję.
Mhm.
Przy czym ponownie Jeśli chodzi o letnie modele, tutaj mamy szeroki wybór pięknych kolorów, wszelkich odcieni brązu, tym bardziej powiedzmy jak zamsz, to jest przepięknie się prezentuje, prawda, jasny brąz, buty koniakowe, burgundowe, czekoladowe, no tak więc jakby wszystkie jasne kolory latem nam tutaj pięknie zagrają.
Przepiękne, to prawda. Dobrze, ja też chciałabym poruszyć taki wątek, że tak naprawdę mężczyzna, elegancki mężczyzna potrzebuje tylko dwie pary butów jakościowych. Tak. I oczywiście te buty powinny być noszone naprzemiennie, tak. Czyli jednego dnia nosimy jedną parę, następnego dnia nosimy drugą parę po to, żeby ta pierwsza para mogła odpocząć, odparować.
Dokładnie. Tutaj cieszę się, że o tym wspominasz. Naszych słuchaczy odsyłam do naszej poprzedniej rozmowy, w którym powiedzieliśmy, dlaczego warto zainwestować w lepszej jakości obuwie. Dosłownie zainwestować. Tak, panowie, kupujmy zawsze dwie pary butów i nośmy je na przemian, naprzemiennie.
Czy prawidła, czy...
Prawidła zawsze, zawsze.
Mhm.
Buty po zdjęciu zawsze wkładamy w środek prawidła. To nie muszą być już prawidła cedrowe. Oczywiście miło by było, bo drzewo cedrowe ma też właściwości antyseptyczne i też pięknie pachnie, ale mogą być zwykłe plastikowe prawidła, które sprawią, że but się nie odkształca.
A. No tak, ja też zawsze podaję taki argument, żeby panowie zajrzeli do szaf swoich partnerek, żon i zobaczyli, jaką ilość butów one mają w swojej szafie i jeżeli mają jaki, jakikolwiek problem ekonomiczny, to dwie pary versus co najmniej dziesięć par. Myślę, że nie będzie tu żadnej wątpliwości, że to jest bardzo ważna i dobra inwestycja.
Bardzo ważna, dobra inwestycja. Podkreślmy tutaj raz jeszcze, kupujmy buty w firmach specjalizujących się w produkcji obuwia, a nie w firmach, które przy okazji robią obuwie. W specjalistycznych sklepach markowe obuwie idealnie szyte, nie klejone na skórzanej podeszwie.
Ja mam takie pytanie, bo mnie to bardzo frapuje. Widzę bardzo często mężczyzn ubranych w piękne granatowe garnitury i do tego są brązowe buty. Kamil, co ty na to?
To jest tak niestety pewnego rodzaju aberracja stylistyczna, <laughs> za, która wynika nie na nie, absolutnie na nie, która wynika nie ze złej woli tych mężczyzn, tylko być może z braku wiedzy.
Czyli na nie, tak?
Nie, nie powinniśmy nosić butów w kolorze jasnym, jasnego brązu do ciemnogranatowego garnituru, zawsze w kolorze czarnym.
Czyli, że ten kontrast jest po prostu za duży. Czyli jeżeli, jeżeli mielibyśmy wybrać brązowe, to raczej czekoladowe i one wtedy będą pasowały faktycznie do każdego stroju.
Jest kąt mocno czekolad, wtedy tak, bardzo ciemne.
Mocne czekoladowe.
Są takie rodzaje mhm. odcienie brązu, które prawie w odpowiednim oświetleniu wyglądają jak czerń. Tak. Mhm.
A ile ty masz par butów w swojej szafie?
To jest trudne pytanie, bo czasem też się nad tym sam zastanawiam. <laughs> Przypuszczam, że jest ich około dwudziestu, ale, ale to też jest wynik mojej słabości do, do obuwia, która akurat tak się składa.
O, wow.
Mój ojciec również miał taką słabość, dziadek miał również taką słabość. To jest jakaś... Powinniśmy rodzinie na to brać zastrzyki prawdopodobnie, albo dostać jakąś szczepionkę.
No dobrze, a wątek, który poruszyłam na początku pod kątem wygody i komfortu, to który ze swoich butów byś określił jako takie komfortowe, wygodne, na każdą okazję? Wiesz, że po prostu na przykład masz kilka spotkań pod rząd, przemieszczasz się ze spotkania mhm. na spotkanie, no i jakby możesz też przejść spacerem z tych spotkań, że to nie są tylko buty do auta, tylko takie naprawdę wygodne, całodzienne buty, po których nie bolą cię stopy i kręgosłup.
To ciężko powiedzieć, które bym wybrał. To tutaj też warto chyba podkreślić to, że jednak wybierając buty na skórzanej podeszwie, e, mamy tą, ten komfort i te buty oferują nam tą specyficzną właściwość, że zaczynają się z czasem układać do naszej stopy.
Mhm.
Mhm.
Innymi słowy, wszystkie buty, które są wykonane ze skóry na skórzanej podeszwie, sprawiają, że z czasem stają się coraz wygodniejsze, coraz przyjemniejsze w noszeniu. Tak więc nie wskazałbym konkretnego modelu, no bo z uwagi na ilość tych butów, które mam, jak się domyślasz, <laughs> wszystkie są wygodne.
Mhm. Wszystkie są wygodne. <laughs> Okej. To jest warunek, dlaczego zostały w twojej szafie, bo są wygodne.
Wygodne.
<laughs>
A to jest, mhm, to jest bardzo ważny argument, bo bardzo często ja się spotykam z tym, że mężczyźni mówią o tym, że no ale skórzane buty są na skórzanej podeszwie są po prostu niewygodne, więc warto zaznaczyć, że no musimy się uzbroić w cierpliwość i po prostu najpierw je rozchodzić właśnie, żeby ta stopa była ciepła i pod wpływem ciepła ten but po jakimś czasie będzie po prostu najwygodniejszym butem w naszej szafie.
Dokładnie. Potwierdzam, potwierdza to moje dwadzieścia par butów. Tak, buty na skórzanej podeszwie. Proponuję nawet je kupić, rozchodzić po domu, czy też w biurze.
Tak.
Czyli, ale też warto to, co pokazywałam na początku, sprawdzić, jak kupujemy, żeby ta podeszwa sprężynowała.
Myślę, że świetny przykład pokazujący, że buty na skórzanej podeszwie są również elastyczne i są bardzo wygodne w chodzeniu.
Bardzo Ci dziękujemy. Ja myślę, że bardzo, Kamil, pogłębiliśmy dzisiaj temat obuwia. Yy, Jesteśmy naprawdę pod ogromnym wrażeniem Twojej specjalistycznej wiedzy, Twojego podejścia, szczegółów, z jakim opisałeś to widzom, wszystkich nazw, które też wymieniłeś. Bardzo dziękujemy za uwagę i zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do kolejnego odcinka Pracowni Wizerunku, tylko w Biznes dwadzieścia cztery.
Dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękuję pięknie.